To jest top pięć najdroższych kart z Venusaurem ocenionych przez P S A na dziesięć. Podaję też wartości R O, gdyby komuś udało się trafić taką kartę bezpośrednio w boosterze. Na piątym miejscu mamy Full Art Venusaur E X setu, z base setu E X dwa tysiące czternastego roku, ostatnio sprzedany w P S A dziesięć za jakieś piętnaście tysięcy złotych. Czwarte miejsce to Legendary Collection Reverse z dwa tysiące drugiego w P S A dziesięć osiemnaście tysięcy złotych. Na trzecim miejscu mamy E X Promo kartę z ery X Y, niemal siedem i pół tysiąca dolarów, a to oznacza jakieś dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Na drugim miejscu Pokémon Rumble z dwa tysiące dziewiątego roku, ponad siedem i pół tysiąca dolarów. Przeliczając na złotówki to dwadzieścia osiem tysięcy. No i pierwsze miejsce Base Set First Edition, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Ostatnio sprzedany na eBay za czternaście tysięcy dolarów, co daje nam jakieś pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Jeżeli zbieraliście kiedyś karty, zajrzyjcie do swoich szaf, być może jesteście naprawdę bogaci.